Rządy pieniądza.
Dzień dobry Państwu, Anna Grabowska, zapraszam na poniedziałkowe Rządy Pieniądza w Polskim Radiu 24. Będziemy dzisiaj rozmawiać na początek o kwestiach energetycznych, potem o polskiej gospodarce. Zresztą te kwestie bezpośrednio, jak zwykle większość teraz się ze sobą wiąże, tak i te. I witam gości Rządów Pieniądza, panowie Paweł Pelc, radca prawny, dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
I Marek Kłoczko, prezes Krajowej Izby Gospodarczej, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panów. No to zacznijmy. Konwencja Prawa i Sprawiedliwości w Bogatyni. No i to było właściwie wiadomo i było to oczywiste, że tematem, który tam się pojawi, tym tematem wiodącym, jedynym można powiedzieć, będzie kwestia węgla brunatnego, będzie kwestia tej energetycznej niezależności Polski. Oczywiście to wszystko też ma powiązanie z pracą, podatkami i tak dalej. I powoli do tego przejdziemy. Tytuł był Spotkanie z Polakami właśnie tej drugiej konwencji. Przypominamy, pierwsza była w maju, tam padły różne zapowiedzi, 800+, między innymi leki, autostrady. Tutaj tego nie mieliśmy. Tutaj było przypomnienie dotyczące tego, że Turów dostarcza około 7-8% energii w Polsce, że to jest łącznie z firmami kooperującymi, no takie zawsze przy kopalniach są i jest ich wiele, 60-80 tysięcy mniej więcej miejsc pracy, że właściwie ludzie się też wypowiadali, że alternatywą dla nich przy likwidacji czy zawieszeniu wydobycia, czy likwidacji kopalni byłaby tak naprawdę migracja do Czech czy Niemiec i tam najprościej byłoby pracować w ich kopalniach. Notabene, że tych kopalni działa 12 odkrywek węgla brunatnego właśnie po stronie czeskiej i niemieckiej. Niektóre to naprawdę bezpośrednio blisko, wszystkie generalnie niedaleko naszej granicy. Poza tym też pojawił się taki element, że to jest istotny wpływ środków do samorządu tych gmin okolicznych. Jedyny, największy, wielki zakład pracy, a gminy generalnie poza tym byłyby dosyć ubogie. To zresztą jest charakterystyczne dla wszystkich gmin, gdzie są kopalnie. Podobnie jest na przykład w Bełchatowie. No i jeszcze, że kopalnia swoje zasoby wyczerpie do 2044 roku, o tym premier powiedział. Natomiast jest to sporo czasu oczywiście na dostosowanie się do pewnych zmian, począwszy od edukacji, o czym też tam była mowa, że kolejne pokolenia kształcą się na górników i w tym zawodzie pracują. Dla przypomnienia mamy jedną decyzję z ubiegłego roku TSUE, tą jednoosobową sędzi, z której wynikało, że mamy zawiesić. Potem oczywiście płacimy Czechom w związku z tymi kwestiami wodnymi, tak to ogólnie nazwę, żeby już w to nie wchodzić. No i w tym roku WSA, NSA to już nasze sądy, które też na wniosek ekologów zawiesić wydobycie. I tu oczywiście padła deklaracja i to jest już takie, nie wiem, podsumowanie albo rozpoczęcie naszej rozmowy. Ta deklaracja była jasna ze strony zarówno prezesa Jarosława Kaczyńskiego, jak i premiera, że nie zgodzimy się na zamknięcie kopalni, nie zgodzimy się, jak mówił prezes PiS, na to, żeby ktoś nam dyktował, czy ludzie będą mieli pracę, czy będą bezrobotni. To dosłownie takie słowa padły. No i że PiS będzie za wszelką cenę bronił pracy tam właśnie, bardziej na tą pracę tak kładziono nacisk. No, podkreślano, że rzeczywiście się rozwijamy gospodarczo dobrze i jakby tak łącząc ze sobą te elementy oraz, no dobrze, na tym skończę. Później dalej jeszcze przejdziemy do kolejnych wątków. To teraz Marek Kłoczko zacznie.
Znaczy konwencja, jak sama nazwa wskazuje, jest spotkaniem, wiecem przedwyborczym. W związku z tym czas przedwyborczy w każdym kraju, również w Polsce, ma swoją koloryt, padają mocne słowa, zapewnienia. One są raczej adresowane w przestrzeń polityczną, w przestrzeń publiczną.
A tu bym dyskutowała, zależy z jakiego punktu widzenia spojrzymy, bo jeżeli spojrzymy z punktu widzenia, nie wiem, polityków Warszawy, kogokolwiek, tak, ale tych ludzi, którzy tam pracują, oni naprawdę po prostu chcą tam pracować.
No tak, panie redaktor, ale w ogóle polityka energetyczna, nieszczęście polega na tym, że w zasadzie chyba ostatni rząd, który usiłował wprowadzić jakąś konsekwentną politykę energetyczną, był to rząd AWS-u lat temu ponad 20, prawda? A energetyka ma to do siebie, że wszystkie procesy inwestycyjne trwają. Trwają nie tylko kilka lat, kilkanaście lat. I ja osobiście, no, trudno mi komentować właśnie takie wiece przedwyborcze, które mówimy doraźnie tu i teraz, prawda? Czy 7% energii w miksie Polski, kiedy wiemy, jakie są tendencje światowe, jaki jest rozwój technologii, to jest dużo czy mało? Na dzisiaj dużo.
Dużo.
Na dzisiaj dużo, tak? Natomiast w perspektywie...
A z punktu widzenia szeroko rozumianego regionu właściwie klucz do sprawy, bo była już nieraz o tym mowa, że tym ludziom tam zabraknie energii, ale także na przykład ciepłej wody, szpitalom, szkołom i regionu to tak należy do tego podejść regionalnie.
Znaczy, na pewno gdyby dzisiaj to wyłączyć, to jest prawda. Natomiast mówię, przy konsekwentnej, spójnej polityce energetycznej to każdy problem da się rozwiązać stopniowo, prawda? Mieliśmy przykład zamykania kopalń, jakie były lat temu, no już też kilkadziesiąt, ile było mowy, a potem się okazało, że tego węgla zaczyna brakować, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Więc no, ja rozumiem, że jest retoryka przedwyborcza i ja w takich kategoriach traktuję te wypowiedzi.
A ja właśnie bym tutaj się z jednym panem, jeszcze z jednym elementem u pana nie zgodziła, odnośnie tego, że, bo pan no oczywiście słusznie powiedział, że to wszystko ma taką długą perspektywę, ale że tutaj to jest rozwiązywanie problemu tu i teraz, bo według mnie ta data 2044 to nie jest ani tu i teraz, bo to jest jakaś perspektywa kilkunasto, czy nawet więcej, dwudziesto tam powiedzmy letnia. Ona padła i ona coś oznacza, bo tam zostało powiedziane wprost, wtedy się złoże wyczerpie w 2044 roku i do tego czasu mamy jakby tą długą chwilę na to, żeby się dostosować, więc to jest jakieś rozwiązanie, nie jest jakaś deklaracja na tu i teraz, tylko ona też jest moim zdaniem długofalowa. Paweł Pelc, tak.
Tak, tutaj problem polega na tym, że jak długo pamiętam tę dyskusję, która się toczyła po tym pierwszej decyzji na szczeblu sądownictwa europejskiego dotyczącej tej kopalni, no to jasno było wtedy wskazane, że ta decyzja o natychmiastowym zamknięciu kopalni i jej wydobycia jest po prostu niewykonalna z przyczyn technologicznych, bo po prostu ten ciąg musi być trzymać, jeżeli mamy nie doprowadzić do skutków no, takich, że dalsze wydobycie nie będzie możliwe.
Tak.
W związku z tym wydaje się, że te argumenty, które wtedy padały, są dokładnie tak samo aktualne przy okazji decyzji Polskiego Sądu Administracyjnego, co prowadzi do tego, że skoro tamta decyzja była niewykonalna, to ta też jest niewykonalna. I tutaj rodzi się pytanie, dlaczego w takim razie sąd wydaje decyzję, o której wie, że ona jest niewykonalna, bo
Mhm. Czy to świadczy o tym, że w tym sądzie nie ma, że tak powiem, fachowców lub doradców, którzy by o tak prostej sprawie wiedzieli?
znaczy, no, sędzia nie jest fachowcem w przedmiocie technologicznym, on ma się...
Ale wie pan, dlaczego ja o tym mówię? Bo my często mówimy, jak mówimy o sądownictwie gospodarczym, myślę, że pan Marek Kłoczko to potwierdzi, bo to KIK często podkreśla, że w tych sądach po prostu nie ma sędziów, którzy znają się na gospodarce i to jest problem.
No ale to jest sąd
To jest prawda, tak.
Mm?
administracyjny, więc on się powinien znać na procedurze. Natomiast no właśnie problem jest taki, czy w tym trybie zabezpieczenia rzeczywiście sąd może i powinien wydać takie rozstrzygnięcie, które tak naprawdę no, z przyczyn technologicznych ma skutek nie tymczasowy, a definitywny, bo wydaje się, że to jest po prostu przedwczesne na tym etapie sprawy, bo to nie jest w ogóle rozstrzygnięcie w przedmiocie tej skargi na decyzję, która została złożona, a jedynie środek zapobiegawczy na czas postępowania.
No i to jest problem, tak.
No i środek zapobiegawczy na czas postępowania nie powinien być środkiem rozstrzygającym już co do istoty sporu.
Otóż to. Bo tu się wydaje w ten sposób, że celem wcale nie jest zawieszenie i jakieś tam rozstrzygnięcie, czy podjęcie jakichś działań, tylko raczej chodzi o definitywne jakby wygaszenie tego wydobycia, żebym tak to łagodnie nazwała.
No tak, ale to sąd administracyjny takiej kompetencji Takiej kompetencji nie ma i nie może mieć.
I te obawy są Nie no, jasne, jasne.
Więc tutaj, ale tu wracamy znowu do innego sporu, tego sporu, który tyczy się o reformę wymiaru sprawiedliwości, czy ona została skutecznie przeprowadzona, czy nieskutecznie, czy mamy do czynienia z rokoszem sędziowskim w Polsce, czy nie, ale to jest zupełnie inny temat, to nie jest energetyka, tak.
Zupełnie inny temat, zresztą zupełnie inny temat i też nie energetyczny, ale ciekawe swoją drogą, jak pan tutaj powiedział o kompetencjach sądu administracyjnego, bo o tym też ostatnio właśnie w tym kontekście, nie tylko tym była mowa, czy on ma w ogóle kompetencje jakiekolwiek merytoryczne, czy jednak tylko proceduralne, bo tam też o inne sprawy chodziło, to ja pamiętam doskonale, to tylko myślę, że to warto tym przypomnieć, pani profesor Łętowska, tak, Trybunał Konstytucyjny, Rzecznik Praw Obywatelskich, niekoniecznie, jak rozumiem, przychylna obecnej reformie sądownictwa, tak wynika z różnych rozmów. Pamiętam, jak przeprowadzała rozprawy przed NSA, gdzie niektóre, mogłabym wymienić produkty, które przynosiła i pokazywała, prowadziła, mam wrażenie, proces dowodowy, pokazując je, wyjmując, analizując, tak jak one są, nie tylko w tym kontekście proceduralnym. Zdecydowanie bardzo interesujące rozprawy, znacznie bardziej niż wszelkie inne. Niemniej właśnie moglibyśmy o tym podyskutować, czy to procedura, czy nie procedura, czy też proces dowodowy w sprawach na przykład celnych, bo o takie tam chodziło. Ale to no jakby już jest poza tym. Natomiast panowie, mnie się wydaje, że tam jeszcze jest były dwa jeszcze elementy, ale jeden jest taki, bo tam byli też, przemawiali szefowie tych ugrupowań koalicyjnych. No i między innymi Zbigniew Ziobro, który powiedział tak, sprawa jest szersza. I myślę, żebyśmy to skomentowali. Musimy bronić węgla, także kamiennego, tam powiedział nie tylko brunatnego, bo to gwarantuje bezpieczeństwo naszego kraju. Oczywiście my tutaj mówimy cały czas o tym bezpieczeństwie gospodarczym i energetycznym, ale także to jest przewaga, nasza przewaga konkurencyjna. Marek Kłoczko.
To znaczy ja obawiam się, że pan minister Ziobro nie jest ekspertem gospodarczym, prawda? I oczywiście znowu rzucanie haseł, czy węgiel tak, czy węgiel nie, to jest bez sensu, bo węgiel jest i będzie potrzebny zawsze. Pytanie, jaki węgiel, prawda? Inaczej jest, jeżeli mówimy o węglu koksującym, inaczej, jeżeli mówimy o węglu brunatnym, inaczej, jeżeli o różnych technologiach, przepraszam bardzo, ale także efektywności kopalń.
No, brunatnym dla przemysłu, jakbyśmy się na nim skupili.
Niech pani popatrzy, że najbardziej efektywną kopalnią w Polsce węgla kamiennego jest kopalnia Bogdanka na Lubelszczyźnie. Tam leżą najniżej, znaczy najniżej pod powierzchnią ziemi leżą duże pokłady dobrego węgla i znacznie bardziej, jeżeli już mówię o tym węglu, znacznie bardziej podzielam pogląd tych ekspertów, tym, żeby opłacałoby się wybudować tam jeszcze ze dwie kopalnie, a pozamykać część tych, gdzie wydobycie jest tam z 1000 metrów i niebezpieczne i złe.
Najbliżej.
W związku z tym no,
Ale jak pan mówi o trwaniu procesu, to z kolei tutaj na przykład profesor Kasztelewicz, AGH, znakomity znawca tej tematyki, twierdzi, myślę, że nikt temu nie zaprzeczy, że to jest minimum 10 lat w ogóle taki proces.
ale no na pewno, to po pierwsze się zgadzam, ale po drugie, niech pani popatrzy, pani redaktor, i jak słuchacze też pewnie mają tę wiedzę, że przecież Niemcy więcej produkują energii z węgla niż Polska.
No właśnie.
I wokół tego <laughs> nie robią, przepraszam bardzo, takich no, cyrków.
Ale robią wokół naszej kopalni.
No bo my się wystawiamy, prawda? Bo my się wystawiamy.
Jak? Bo wydobywamy, no to absurdalne.
Dla mnie bardzo dziwne było jednak odwołanie z tego powodu polskiego ambasadora, który uchodzi powszechnie za znawcę problematyki czeskiej, prawda?
A nie wnikajmy może tam w te szczegóły, bo tam są różne sprawy.
No tak, no więc w związku z tym, więc tam ja myślę, tam jest bardzo, bardzo dużo różnych, przepraszam za kolokwializm, gier jest z tym związanych i w związku z tym no nie zawsze te decyzje, wypowiedzi mają taki, bym powiedział, charakter merytoryczny.
No ja bym powiedziała, że jeżeli ktoś, kto ma własne kopalnie tuż przy granicy, składa wniosek przeciwko Polsce, że ona akurat niszczy środowisko, albo też inspiruje innych do składania takich wniosków, bo w tym przypadku ostatnim to tak bardziej było, no to nie do końca jest. Nie wiem, czy w ogóle, jak powiem fair, to w stosunkach biznesowych ma sens, chociaż no chyba powinno mieć.
Panie redaktor, Czesi są drugim partnerem handlowym Polski, prawda? Czy po Niemczech na drugim miejscu. W bardzo wielu obszarach nam się doskonale układa współpraca i co pewien czas pojawiają się punkty zapalne.
No, dzisiaj spotkanie.
Raz żywność, raz węgiel, prawda?
Dzisiaj spotkanie w ramach Grupy Wyszehradzkiej premiera, tak, no to ciekawe w ogóle. Tak, dobrze, panowie, ale teraz jeszcze tutaj pan Marek Kłoczko powiedział jedną rzecz i teraz o tym mówimy, o tym procesie, gdzie by wybudować, ile by to trwało, jak to nam się z Czechami współpracuje i jak to ci i Czesi, i Niemcy sobie spokojnie ten węgiel brunatny wydobywają. Ale pan Marek Kłoczko powiedział jedną rzecz, że w pewnym momencie, że jak ja powiedziałam o tym Turowi, żeby zabrakło tego prądu i tak dalej, że można by było te kwestie rozwiązać. No to teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, to że do pana Pawła Pelca to pytanie skieruję. Mianowicie wyobraźmy sobie tak, że rzeczywiście no już ten Turów nie działa, no bo jest jakiś problem, nie wiem, zawiesza się go nawet, wszystko jedno. I pan Marek Kłoczko mówi, rozwiążemy jakoś ten problem, można go rozwiązać. I jak? Przerzucimy to na Bełchatów i na przykład wyobraźmy sobie taką sytuację, jak tam była awaria w Bełchatowie. I co wtedy? Kupujemy 5 razy drożej. Jak to było? Prąd z Niemiec? Na dany moment?
Nie, znaczy powiem tak, że w chwili obecnej, w krótkim terminie i zresztą wydaje mi się, że pan Marek to mówi, w krótkim terminie nie ma tego rozwiązania, bo nie jesteśmy w stanie szybko zastąpić takiej ilości. Pytanie jest, czy w ogóle powinniśmy, bo to jest jakby osobna historia. Natomiast tutaj problem jest...
No to nie tworzy naszych przewag konkurencyjnych? No chyba tworzy, jeśli mamy własne
Nie, ale problem jest taki, że my zamiast rozwijać górnictwo, to zadeklarowaliśmy, że je będziemy zwijali.
źródło.
Podaliśmy nawet końcową datę, do której będzie prowadzone wydobycie. W konsekwencji tego kopalnie właśnie nie są inwestycje w nie w celu tworzenia czy nowych ścian, czy...
Ja bym trochę podzieliła brunatny i kamienny w tym przypadku.
No tak, ale no prąd produkujemy i z tego, i z tego.
Mm.
To jeśli chodzi o brunatny, to on ma tę specyfikę, że jego nie można transportować na dłuższe tereny, czy on musi być spalany bezpośrednio tam gdzie jest wydobywany.
Mieć elektrownię blisko. Mm.
Jeśli chodzi o kamienny, no to jego można dalej transportować, ale żeby go transportować i żeby rzeczywiście móc go wykorzystać, no to...
Ale wie pan, dlaczego ja powiedziałam podzielmy? Bo pan powiedział jeden element tutaj, że nie inwestujemy w związku z tym, jakby rozumiem, w unowocześnianie kopalni albo nie wiem, tam w tworzenie. Załóżmy. No w przypadku brunatnego i na przykład Turowa bym się nie zgodziła, bo tam były właśnie duże unowocześnienia bloków energetycznych. Właśnie o to chodziło, więc dlatego powiedziałam podzielmy trochę.
Nie, ale bloki energetyczne to jest co innego. Natomiast też proszę zobaczyć, co się stało, prawda, w inwestycje no, w największą elektrownię, gdzie blok węglowy prawie był skończony i został zburzony i przestawiony na gaz.
No, z punktu widzenia zanieczyszczenia. No powie pan o Ostrołęce, ale tu mówimy nie o węglu
Tak.
Nie, ale my,
brunatnym, tylko kamiennym.
Tak, o kamiennym.
panie redaktorze, ale my cały czas mówimy o węglu, a nie mówimy o tym, o czym powinniśmy mówić, ja to bardzo często powtarzam, o unowocześnieniu sieci elektroenergetycznych, o tym, że dziesiątki tysięcy Polaków nie mogą podłączyć się ze źródłami OZE, bo szef jest niewydolny.
A nie powinniśmy jedno i drugie?
Powinniśmy, ale ja myślę, że właśnie mówienie w kółko tylko o węglu trochę odwraca uwagę od kluczowych kwestii, prawda? I tego, jak można byłoby jeszcze w dodatku wykorzystać oszczędności Polaków, żeby myśleli o tańszą energię na swoją własną przyszłość, mając własne źródło energii.
No,
No tak, ale to nie jest do końca takie proste, ponieważ jeśli chodzi
nie do końca postawimy sobie te wiatraki na podwórku, którego nie mamy.
o sieć, nie, jeśli chodzi właśnie o te odnawialne źródła energii, to one mają jedną zasadniczą wadę, to znaczy są niepewne. Działają wtedy, kiedy wieje albo kiedy świeci słońce, a nie wtedy, kiedy są potrzebne.
Tak jest.
A jeżeli w związku z tym
To też
A Unia raz mówi, kupujcie pompy ciepła, za chwilę, no nie,
stabilnym źródłem...
nie, to też jest nie do
No nie, bo
likwidujemy je, tak?
końca prawda, bo...
pompy ciepła to troszeczkę
Ale ja łączę to, bo się mówi, że fotowoltaika
Dobrze,
technologia, tak, więc to tak nie do końca
plus pompa ciepła to jest korzyść.
nie, to też jest nie do końca prawda, bo są nowe technologie magazynowania energii.
działa, tak.
Gdyby tak sobie wyobrazić, że jest inteligentna sieć energetyczna i wszystkie samochody, które mają akumulatory w chwili, a stoją w garażach, były wykorzystana ta ich energia, a później doładowane i tak dalej, i tak dalej. Nauka zna takie rozwiązania. Te.
Nie, to powiem tak, że tutaj zdecydowanie się nie zgodzę. To znaczy, to jest tak, gdybyśmy mieli tanie i efektywne źródła magazynowania energii, to rzeczywiście ten temat byłby rozwiązany. Natomiast problem polega na tym, że póki co Takich źródeł nie mamy i niewątpliwie ta technologia akumulatorów litowych tego problemu nie rozwiązuje i generuje duży problem z recyklingiem i tak dalej, a poza tym jednak no moim zdaniem szaleństwem jest przestawianie w ogóle technologii na technologię samochodów elektrycznych, a to jest inny temat na inną rozmowę, ten absurdalny zakaz rejestracji nowych samochodów spalinowych jest całkowicie, tak, jest całkowicie absurdalny, ale myśmy tego nie zablokowali.
<laughs> Inny tworzy pewne ryzyko. Otóż to. Ale padło to też na konwencji. Padło to też na konwencji jako absurdalne właśnie.
Zgodziliśmy się na Fit for 55. To jakby tutaj zacząć trzeba od tego, że Polska wtedy, kiedy mogła zawetować, nie zawetowała.
Nie wiem, czy do końca jakby tutaj kwestia perspektywy nie jest kluczowa. Czy my, zgadzając się na pewne rzeczy, nie wyobrażamy sobie zupełnie innej perspektywy, niż potem się to trochę dzieje. I tutaj
Absolutnie kluczowa, tu ma pani rację.
tak, przyznaję to Marko, w różnych, panu Markowi Kłoczko tę tutaj rację i to w różnych kwestiach, zarówno tak jak my to mamy inwestować i tak dalej. No dobrze, panowie, ale jeszcze jedna rzecz, która tam padła, to jest jeszcze jeden punkt, ponieważ prezes Kaczyński powiedział, że to nie jest, te wszystkie słowa, które tam padały, to o tym, że nikt nam nie będzie dyktował, że tutaj jakby się nie poddamy, że będziemy suwerenni w naszych decyzjach co do naszej gospodarki i rynku pracy, bo o to w istocie chodziło, to powiedział, że to nie jest wyprowadzanie Polski z Unii Europejskiej, no ale powrót do korzeni gospodarczych tejże Unii. No, przypomnijmy, Wspólnota Węgla i Stali to był projekt stricte gospodarczy i tak było rzeczywiście, Marek Kłoczko.
Znaczy, to jest prawda, że świat się bardzo szybko zmienia i Unia też się zmienia. I teraz tylko pytanie, czy wszystkie zmiany są dla wszystkich korzystne, prawda? I czy w ogóle można cofnąć czas do tego, co było kiedyś? Widzimy, co się dzieje.
No to było dosyć proste, powiedziała, dosyć banalne. To znaczy współpracujemy między sobą bez dodatkowych obciążeń wewnętrznych, natomiast w stosunku do tego, co się dzieje z zewnątrz, możemy stosować pewne bariery, pewne ograniczenia, tak żeby to było dla nas korzystne, tam cła, prawda, kontyngenty i tak dalej, wiadomo.
No tak, tylko pytanie mówię, gdzie są te granice racjonalności we współczesnym świecie. To ja tylko to mam na myśli. Tym bardziej, że w Unii też przecież ścierają się różne poglądy na przyszłość, ścierają się różne ideologie.
Po co? Gospodarka to nie ideologia.
No ale ma wpływ na, ideologie też mają wpływ na gospodarkę, prawda?
No, po co mają się ścierać? No właśnie, Paweł Pelc.
Nie, no, ale powiem tak, że problem jest taki, że okresu wspólnot już nie ma. Teraz mamy do czynienia z Unią Europejską, która ewidentnie jest przekształcana w superpaństwo europejskie. I dobrze by było zrobić taki bilans, czy nam to się w ogóle gospodarczo opłaca, ze względu na politykę klimatyczną Polsce, bo może się okazać, że bilans netto jest ujemny, że ze względu na konieczność realizacji polityk narzucanych przez Unię Europejską my na tym tracimy i zamiast się bogacić, być może zaczynamy biednieć.
Nam, czyli komu? Czyli?
Jeżeli tak, no to wtedy trzeba sobie zadać pytanie, czy pójście krokiem Brytyjczyków nie byłoby krokiem rozsądnym, ale to trzeba przeprowadzić po prostu racjonalne wyliczenie, konkretne, no bo to nie jest kwestia ideologii, to jest kwestia po prostu rachunku ekonomicznego, gospodarczego.
No, o to mi właśnie chodzi, żeby to sprowadzić do takiego prostego naprawdę rachunku ekonomicznego, ale no to było, rozumiem, że to nie była deklaracja żadna, tylko pomysł do zastanowienia. Dziękuję panu uprzejmie. Paweł Pelc, radca prawny, i Marek Kłoczko, prezes Krajowej Izby Gospodarczej, byli gośćmi Rządów Pieniądza. Do usłyszenia. Dziękuję.
Dziękuję. Do widzenia Państwu.
Dziękuję bardzo, do widzenia.